Witam was z tej strony NightDragon, a to jest kolejny odcinek z Stardew Valley. Tak więc kontynuujemy naszą serię. Mm, zobaczmy, jutro będzie słonecznie, bla bla bla, fortuna. Są szczęśliwie. Hmm, hmm, hmm. Ktoś tam narzekał w komentarzach, że za głośną muzykę, tak więc ściszyłem. <clears throat> Więc nie marudzić. Bo jak będziecie marudzić, to będziecie marudzić. O, tak będzie lepiej. O. Dzisiaj nie muszę nic podlewać, dlatego sobie to wykorzystam i powiększę trochę, po, pooczyszczam trochę farmę. Dobra. Ogółem trzeba będzie z-, nazbierać na start trochę gliny. Glinę, drewno i coś tam jeszcze, żeby zrobić, e, ten zbiornik na siano. Mm, czekaj, tak. Dobra. Mam dzisiaj pu-, zamiar pójść trochę do salonu i trochę pograć w, w tym tam gry na konsolach, bo tam mają konsole takie stare. Przedpotopowe. Hmm, pewnie na pewno też trochę ły-, rybek połowię dzisiaj. Więc będzie trochę zabawy, będzie trochę nauki dla niektórych, którzy nie grali jeszcze w tę grę. Dobra. Tak, żeby sobie troszeczkę energii zostawić na łowienie ryb. Nie tu. Tu. Dobra. Ile mi energii zostało? dziewięćdziesiąt. Okej. Tyle chyba powinno być okej. Dobra, co dzisiaj mamy? Nic. Jakieś zadania? Nic. Zadania pewne się zaczną dopiero od, e, od tego, jak ot-, otworzą kopalnię. Dobra.
No, dawaj. Mam cię. Mam cię, rybko. Smallmouth bass. Im wyższy po-, tak poza tym, im wyższy poziom, e, łowienia ryb, tym lepiej. Tutaj ogółem można w, w, w poziomy sobie wbijać. O, nie zdążyłem. Wracam po krótkiej przerwie, musiałem coś sprawdzić. Ale okazuje się, że to nie to. Więc nie wiem co. No, rybki. Halo, rybki. Jest rybka. Jakaś spokojna rybka to... O, szat. pięćdziesiąt energii. Hmm. To trzeba mieć do tego świętą cierpliwość do tych rybek. Naprawdę. A ja na szczęście mam. W ogóle widzę, że tutaj srebrny... Srebrny rodzaj rybki trafiło mi się siedemdziesiąt pięć za jedno. To ładnie. Chyba poziom... Ee, chyba poziom łowienia ryb wbiłem, bo widzę, że dłuż-, dłuższy pasek się zrobił i dalej mogę zarzucić wędkę. Zaraz zobaczymy. Tak, wbiłem poziom łowienia. To ile już mamy? sto pięćdziesiąt złota.
No, dawaj, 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 rybka, dawaj. Ta jakaś taka zamulona ta rybka, to będzie perfekcyjna. O, jest perfekcyjnie. Złotej jakości. To te są więcej warte, bo siedemdziesiąt pięć za jedną. O, cześć Seba. Tak, przeniosłem się tu niedawno. Czemu wybrałeś Pelican Town, tak? Nie mam odpowiedzi dlaczego. Po prostu ta gra tak jest ustawiona. Głupie pytanie, czemu? O, widzę dandeliony. Nie, dafodila. Dandeliony inaczej wyglądają. Zawsze mi się myli. Jedno z drugim. Będzie to trzeba przyjść i to pozbierać. O, widzę trzeci. Jest. To już mamy troszeczkę pieniążków kolejnych. Jak się dobrze postaram, to jeszcze zajdę do Pierre'a. A nie, on ma zamknięte dzisiaj, no tak. Bo dzisiaj jest Wednesday, tak. Closed on Wednesday. To se kupiłem już nasionka. A do Joja Martu nie pójdę, bo oni, bo to są gnoje. Nie lubię ich. A poza tym Joja Mart to jest pójście na łatwiznę. Dobra. Ile ja mam energii? trzydzieści pięć to daje, a to daje czterdzieści pięć, czyli w sumie ta jest lepsza. To ja sobie tą lepszą zjem, a te gorsze posprzedaję. Znalazłem tutaj coś takiego. To jest e, chrzan. E, Will... Dziki chrzan, nie? To można też sprzedać albo można zjeść. A jest też to używane do craftingu, więc... Dobra, wróciliśmy na naszą biedną, małą farmę. Dobra, to ja odłożę tę resztę rzeczy, co tu mam. E, okularów ogółem w ogóle nie opłaca się sprzedawać, lepiej je przerobić i dostać z tego kwarc, jak e, trash... E, ten trash, jak to się nazywa, trash recykler się dostanie, to wtedy opłaca się go zrobić i wtedy z takich okularów sztabkę aż kwarcu się dostanie, który jest więcej wart. Dobra, teraz plan jest taki, że idziemy do salonu i sobie troszeczkę tam pogramy, pogadamy z ludźmi. Oni się już tak mniej więcej powinni tu zbierać, tak więc... A nie, jeszcze nikogo nie ma. O. Dobra, to sobie pogram w tym czasie w e, kru, kru, Króla Prerii.
Dobra. O, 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 shit, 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 shit. Fuck, fuck. O, i teraz, teraz możemy się bawić. Tylko ta umiejętność jest na czas określony, niestety. O, właśnie dostałem dwie kolejne umiejętności. Trzy przebieganie. O, i, o, kurde! Dobra, jest, udało się. I teraz się zabawimy inaczej. Teraz mogę ich zabijać po prostu uderzając ich. Albo rozjeżdżając, że tak, po, że tak to powiem, bo <laughs> zmieniłem się w jednego z nich. Ale lepiej. O, bomba. Najlepsza rzecz. No, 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 zaraz się skończy czas i zaraz będę mógł, może, może mi się uda przejść ten pierwszy poziom. No, czas, no kończy szybko, czas się kończy, kończy, bo już mam dosyć. A, fuck, było blisko. Jest, udało się. Pierwszy poziom zaliczony. O, masakra. Tutaj będzie jeszcze trudniej. No, kawa, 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 kawa. <coughs> Dawaj, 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 dawaj. Jest blisko, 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 blisko. O, fuck, fuck, fuck! Ach! Shit, here we go again! Koło, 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 przyda się koło, koło, koło ratunkowe się przyda. Przyda się, przyda, przyda. Dobra, mamy koło ratunkowe. Ha! Macie za swoje. Fajnie by było, jakby, jakby mógł, dał radę przejść całą, całą gierkę tą. Bo za to jest podobno achievement ukryty. Na Steamie. O, strzelba, jak fajnie. Ale fajnie, jak, fajnie też jest, jak się zbierze strzelbę i jednocześnie się zbierze ten kołczan na amunicję. O, życie widzę, życie, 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 życie. Mam życie, mam życie, dodatkowe życie. O, blisko, był, blisko było, blisko było. Ła.
Zaraz końcówka czasu, może się uda. A, potem chyba rundzie przychodzi sklepikarz bodajże? No, jest, przyszedł sklepikarz. Mam dziesięć monet. To wezmę pistolet. Będę mógł szybciej strzelać. To się bardziej opłaci. A na następny raz wezmę buty. No, widzieliście? Przeszłem w ogóle przez pal. A poza tym nie tylko ten pistolet jest w sensie taki lepszy, że szybciej strzela, ale też ma większy damage, bo teraz będą nowe potwory się pojawiać. O właśnie. O, i te, i te, ten, którego nie, najbardziej nie lubię, bo on się rozstawia. Jest jako kolce wtedy. O kurde! O fuck! No i mnie zabiły. O! Gwiazda Teksasu. Teraz będzie się, teraz będzie się jarać. A ty kurde. Chciałoby się, co? O kurde! O shit! Jeszcze bomba. O masakra, to jest najlepszy skill. Shotgun, koło i jeszcze kurde karabin. O shit. Koniec, koniec skilla! A fuck. I zginąłem. Dobrze, mam do, dobrze, że zebrałem te do, dwa dodatkowe życia, kurde, bo bez tego by było krucho. O, życie, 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 życie. Walić resztę, albo życie. <laughs> A, kurde! Znowu! Strasznie ich dużo przyłazi tutaj w tym poziomie. O, gwiazda Strażnika Teksasu i lecimy znowu. Ja ci kurde się rozstawię, chciałbyś. Nie wiem, co to jest za skill, bo nie pamiętam. A, ten teleportacyjny, że oni wtedy mają fiołka czy coś w tym stylu. Nie wiedzą, gdzie jesteś przez chwilę. Giń, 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 o życie. Fuck, żółw! Ja je nazywam żółwiami. <laughs> Będę je nazywać kolczymi żółwiami. Fuck, ile ich jest? Aaaa! Końcówka czasu! Ta jest! Mam to! Ła. A tu będzie łatwo się bronić akurat. Bo one przez ściany nie potrafią przełazić.
Se. O fuck. Czekaj, cyk. No cześć. Żółw tu się wciskiwał, widziałaś? Najgorzej jest, kurde, jak idziesz po, po jakiś przedmiot, który wypadnie z nich. O właśnie. O kurde, góry nie pilnowałem. Zapatrzyłem się teraz na monetkę. <laughs> Bo chciałem już po nią iść. <laughs> Dobra, wiesz co? Cześć, żółwiu. Kurde, ale się tu porozstawiały te żółwie. No cześć. Masz, masz, masz. Tam widzę monetka dropnęła. Trzeba po nią skoczyć. Aaaa! Sami sobie zrobiliście, kurwa, problem z przejściem, to teraz macie. <laughs> O i patrz, kolejny się rozstawił. No. O kurde! <laughs> Nie! Aaaa! O, pięć monetek. Wow! Takiego farta jeszcze w życiu nie miałem. Pierwszy raz mi się zdarzyło, że pięć monetek wypadło aż. Tak, widzę plecy. A! Aaaa! Już końcówka, kurde, tego, ale nie. Była końcóweczka. Końcóweczka czasu. Gincie. Monetki, monetki, monetki. Monetki. Dużo monetków, żeby się ulepszyć. O, grubas. Ostatnie życie. Życie zerowe to jest życie ostatnie. Walić te monety. Ważne, żeby ich tylko wybić, bo już końcóweczka została czasu. Gdzie, kurde, chciałeś? Chciałoby się, co? Jeszcze tego gnoja trzeba załatwić. Wow. dwadzieścia sześć monetek. Wezmę jeszcze, jeszcze raz ulepszenie pistoletu, bo teraz będzie walka chyba z bossem. O ile dobrze pamiętam. Tak, teraz będzie walka z bossem.
A! Mm. No nic, było blisko, żeby go pokonać. Nie będę tego powtarzać, bo już mam na tyle wam pewnie materiału, że hej. Spróbuję następnym razem. Wielka porażka. Tak będzie brzmiał tytuł tego odcinka. Wielka porażka. Ech. A było tak blisko. Dobra. <coughs> Tak, to jeszcze trochę tutaj coś porobię i kończymy odcinek za moment. Tak, troszeczkę się przedłużył przez e, odcinek przez tego pre, pre, preriowego króla. Ale następnym razem się spróbuję, żeby, to, żeby go pokonać, tego gnoja. Mam nadzieję, że mi się uda. Czekaj, weźmy to, póki jeszcze pada deszcz. Nie marudź, dasz radę. Mhm, trafił się ziemniaczków. I widzę, coś mi zeżarło nasionko. A raczej roślinkę. Bo tutaj brakuje jednej roślinki. Znowu ziemniaki się trafiły. Dobra. Kończymy na dzisiaj odcinek, tak, tak więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Na razie, papa, hej!